Cześć! Na kilka dni przed Dniem Kobiet możemy oficjalnie rozpocząć nasz nowy cykl Baby na motory. Nie wyobrażamy sobie innej inauguracji jak rozmowa z naszą klientką, Agnieszką Drespa, która prywatnie jest nauczycielką, pracujesz w szkole, ale głównie z jakiego powodu tutaj się spotkaliśmy, żeby porozmawiać, to, że podróżujesz motocyklem.
Cześć. Tak, dokładnie.
No i tego dowiecie się więcej z naszej rozmowy. Cześć Aga.
Cześć.
Cieszę się, że zdecydowałaś się przyjąć nasze zaproszenie. Może od razu przejdziemy do konkretów.
Myślę, że będzie najlepiej.
Opowiedz, tak, opowiedz proszę, jak długo jeździsz na motocyklu i skąd w ogóle wzięło się to zamiłowanie do, do motocykli?
Wiesz co, moje zamiłowanie wzięło się, jak miałam, nie wiem, szesnaście siedemnaście lat. E, mój kuzyn jeździł motocyklem, no i mnie przewiózł. No i po tej pierwszej przejażdżce już wiedziałam, że to jest to, co mi się podoba i to, co będę sama kiedyś chciała robić. No, trochę moje plany się przeciągnęły w czasie, no ale w końcu zrobiłam to prawko. Jeżdżę od e, trochę ponad pięciu lat. E, no i tak to wyglądało. <laughs> Żadna spektakularna historia.
Rozumiem. E, Twój ulubiony model motocykla? Czy dobrze mi się wydaje?
Chyba nie, chyba,
Czy, czy dobrze tutaj wstawiliśmy dzisiaj w kadr?
ja nie wiem, chyba nie, chyba, właśnie chyba nie oszukam niestety natury. Jest to R R K. Zawsze myślałam, że S tysiąc R będzie moim takim topowym motocyklem. Odkąd przesiadłam się na R R K, niestety nie wyobrażam sobie innego motocykla. No chyba że będzie to G S tysiąc dwieście pięćdziesiąt, teraz już tysiąc trzysta. Eee, to jest taki mój drugi motocykl, którym kiedyś chciałam mieć, ale no R R K jest na piedestale, więc...
Rozumiem. Czyli sportowy tutaj akcent bardzo tego motocykla.
E, wiesz co, no, jak dla mnie to naprawdę R R K jest najbardziej uniwersalna. E, no, ja ją dopasowałam pod siebie, <laughs> jeżeli mogę tak powiedzieć. E, i naprawdę no, spełnia moje wszystkie oczekiwania i nie jest to tylko dla mnie sam sportowy motocykl, tak więc...
Jeżeli sportowy, to znaczy, że chciałabyś te wszystkie osiągi, które ten motocykl tutaj y, może ci oddać, y, do przetestowania na torze, tak? Czy, czy w drogach publicznych?
Na torze, no na drogach trochę mniej, no ale jest jednak fajne wyposażenie, więc nie tylko tor, ale również droga i podróże, co zresztą zaraz będziemy o tym rozmawiać.
Czy...
<laughs>
Okej. Okay. Najdłuższa wycieczka motocyklowa. Podróżujesz sama, czy podróżujesz w grupie? Masz jakiegoś kompana do, do jeżdżenia takich turystycznych tras?
Różnie. To akurat, to akurat wychodzi bardzo, bardzo różnie.
Opowiedz coś więcej.
Mm, ogólnie wolę jeździć sama.
Mhm.
Nie wiem, jakoś tak nabrałam takiego nawyku jeżdżenia sama, nie muszę na nikogo czekać, nie muszę na nikogo się oglądać. Zresztą Myślę, że nie zrobiłabym takiej trasy, jaką zrobiłam dwa lata temu, e, właśnie R R-ką. E, myślę, że dużo osób nie dowierza i nie będzie dowierzać, <laughs> jak to usłyszy. E, ale pokonałam, e, trasę z Chorwacji, z nadmorza do Gdyni w jeden dzień. W, o ósmej wystartowałam z Chorwacji, o dwudziestej drugiej byłam na miejscu. To było tam niecałe tysiąc pięćset kilometrów. No i to jeden dzień na R R C, tak? Więc, y, myślę, że są ludzie, którzy nie robią takich tras, em, turystycznymi motocyklami jednodniowych. No a ja to pokonałam na R R C. No i to też była taka dość wymagająca dla mnie trasa, bo jak jechałam do Chorwacji, to najpierw zatrzymałam się za Austrią, e, za Austrią, przepraszam, za Wiedniem w Austrii. E, tam miałam nocleg i od razu z Wiednia rano wystartowałam do Chorwacji i to była taka moja typowa, samotna, e, podróż do Chorwacji. Tam wiadomo, miałam, znajomi na mnie czekali w Chorwacji, no ale w tą i z powrotem jechałam sama. E, więc myślę, że to też mi tak dużo dało doświadczenia, takiej pokory <laughs> do sprzętu, tak, do sprzętu, no bo to jednak no, pozycja jest fajna na R R C, naprawdę wygodniej się jeździ w turystyczne trasy, no ale jest wymagająca, tak, to nie jest turystyk, więc jednak, e, no ale kufry robią robotę, w ogóle <laughs> ja nie mogę, muszę na nią cały czas patrzeć.
Do sprzętu, tak, do...
<laughs> Ale, e, kufry robią robotę, e, i w ogóle całe to akcesorium, które B M W oferuje. A więc dlatego właśnie powiedziałam, że dla mnie to jest uniwersalny motocykl, tak? Bo, e, no, turystyka na R R C to tak trochę dziwnie brzmi, tak, nie łączy się i ludzie nie dowierzają, a jednak można, tak?
Nie łączy się, tak, tak. Jednak można. Można i, i to z wielką przyjemnością z tego, co dzisiaj słyszę, jak opowiadasz.
I, i, i idzie to, tak, z wielką przyjemnością. Tak, z wielką przyjemnością. No i byłam też R R-ką, em, we Wło-, we Włoszech, tak dobrze powiedziałam. <laughs> E, I naprawdę no, sprawdziła się tam i na tych wszystkich krętych drogach nad Gardą, nad Como. E, wjechałam R R-ką na Stelvio, czym spełniłam swoje marzenie, bo marzyłam, żeby wjechać. Niekoniecznie składałam się tam w zakrętach, <laughs> ale kto był na Stelvio, ten wie, jak wyglądają te zakręty, że nie są one tak, tak, nie są one tak łatwe i tam są wzniesienia i asfalt jest nierówny, ale jakąś tam barierę już w głowie pokonałam.
Serpentyna, tak, za serpentynami, tak. Super, super. E... Jaką miałaś najciekawszą przygodę, którą przeżyłaś ze swoim motocyklem?
A niestety najciekawszą przygodę to...
Czy jest to ta chwilę temu opowiedziana właśnie tu podróż do Chorwacji, czy coś może...
Mm. No właśnie, e, niestety najciekawszą, ciekawa była, e, bardziej względem tego, że, em, Poszedł mi napęd, no po prostu się zużył, tak? Ja robię bardzo dużo kilometrów. E, co najśmieszniejsze, myślałam, że bo miałam już taką oponę trochę, <laughs> już prawie się w slika zamieniła, tylnie jak wyjeżdżałam do Włoch R R-ką. E, no i myślałam, że ta opona gdzieś mi tam pójdzie po drodze. Co się okazało, że no napęd mi się skończył, nikt tego nie przewidział, no z normalnej rzeczy po prostu ze zużycia, tak?
Zużycia, tak.
E, więc to była też dość ciekawa przygoda, no bo jechałam na takim naprawdę e, do granic możliwości rozciągniętym łańcuchu, który mi tam gdzieś wisiał. Wszystko trzeszczało, musiałam się zatrzymać e, we Włoszech w B M W, gdzie jak serwisant zobaczył ten łańcuch, to po prostu złapał się za głowę. I jak mu powiedziałam, że czy ja dojadę na nim do Polski, <laughs> to, to zrobił taką...
Pierwszym zaskoczeniem pewnie było to w ogóle, że przyjechałaś na kołach z Polski do, do Włoszech.
Tak, tak, to też. Tak, tak, to już jak zobaczyli rejestrację, to też byli zaskoczeni. No i to, że właśnie chciałam wrócić na tym napędzie do domu, ale też bardzo miło odebrałam, bo naprawdę wjechałam tak po prostu, z nic się nie umawiałam, nie dzwoniłam, więc wjechałam centralnie do nich na serwis. Pomogli mi, naciągnęli ten łańcuch, bo niestety nie mieli nic na stanie nowego. Naciągnęli, no i pojechałam i dojechałam na tym łańcuchu aż do Gdyni, <laughs> do serwisu, więc nie było tak źle. To była taka ciekawa przygoda, ale myślę, że najciekawsza to była na S tysiąc R, bo poprzedni mój motocykl to był S tysiąc R. I taka chyba najbardziej hardkorowa przygoda, bo jechała, spędziłam siedem dni w trasie, siedem? Chyba siedem. siedem dni w trasie i każdego dnia byłam w innym miejscu. I przejechałam tak z Gdyni do Monachium, z Monachium do Pizy, z Pizy do e, Nicei. I to była Nicea i Saint-Tropez, to była najkrótsza trasa, którą pokonałam następnego dnia w całych tych siedmiu dniach, bo tam chyba dwieście kilometrów niecałe. No i potem z Saint-Tropez Paryż, e, Amsterdam, Berlin, no i do domu. I to tak, i każdego dnia ja teoretycznie byłam w innym mieście i tam gdzieś tak, w Europie i oddalonym gdzieś tam sześćset siedemset kilometrów.
W mieście w Europie, tak.
E, wtedy chyba tam też pękło mi pięć tysięcy trzysta kilometrów, więc e, no to taka była już, myślę, że jak tak wspominam, to to była najciekawsza podróż, bo taka naprawdę ekscytująca, bardzo wymagająca, e, ale no fajna, tak, bo zupełnie co innego.
Super. Jakie korzyści przynosi ci jazda na motocyklu? Czy może też jak wpływa na twoje życie?
Ha. <laughs> Już tak jak wcześniej sobie poza kamerą zdążyłyśmy porozmawiać, to no jestem nauczycielką, pracuję w szkole, no i zawsze się, w sumie mogę powiedzieć, że dzięki mojej pasji dostałam pracę w tej szkole, <laughs> bo pamiętam, jak przyszłam na rozmowę, E, no i tam miałam C V wypisane zainteresowania, no to wypisałam tak motocykle, tam jazda torowa, jazda motocyklem. No i tak ten mój dyrektor siedzi po tej rozmowie, no i tak patrzy i pyta tak, no dobra, no a to jazda motocyklem. A ja mówię, no jeżdżę, a czym jeździsz? No to pokaż zdjęcia. No i tak było, i tak, tak było, że zobaczył e, te zdjęcia, które mu tam pokazałam, pokazałam e, i powiedział do mnie, że on lubi ludzi z pasją e, i że nie, nie, u mnie w szkole nie ma, tak, tak, że, że mam taką pasję i on powiedział, że on lubi ludzi z pasjami i co najśmieszniejsze, dostałam tą pracę.
Mhm. A sam też jeździ, czy, czy nie? Okej, czyli po prostu był pod wrażeniem twojej pasji. Okej.
No i w szkole jestem kojarzona jako pani ta, która jeździ motocyklem, tak? Nikt mnie nie kojarzy z nazwiska, tylko ja jestem tą, która jeździ motocyklem. I tak mnie zawsze nazywają. E, myślę, że korzyści dużo ogólnie, tak? Kurczę, nie mogę sobie jakoś tak dużo przypomnieć w tym momencie, ale em, sam fakt, sam odbiór, tak, tego, e, no kobiety na motocyklu, tak? U nas jest taki jeszcze, no, na tak mocnym motocyklu, bo no nie ukrywajmy, tak, no R R K jest jednym z najmocniejszych sportów, które są na rynku.
Tak. Mhm.
E, no i myślę, że to też robi takie wrażenie, tak?
A jakie wyzwania napotkałaś jako kobieta jeżdżąca na motocyklu?
Em, myślę, że takie generalizowanie, e, no, że kobieta nie łączy się z mocnym motocyklem, em, też z takim, no, niedowierzaniem, tak? Pamiętam, jak właśnie wracałam z tej Chorwacji, taka zmęczona bardzo. Miałam pierwszy, e, dłuższy postój. To było przed Łodzią, e, na stacji i tak stanęłam, no i też jakiś tam pan do mnie podszedł i mówi tak, no fajny motocykl, co pewnie chłopaka. No, tak, no.
No tak. No. W Polsce jeszcze cały czas jest...
<laughs> No tylko się uśmiechnęłam, no i mam rejestrację tak, e, indywidualną, e, jeszcze taką typowo kobiecą, więc tak mówię, no nie no, odpowiedziałam mu tylko, że fajną ma, no, że chłopak ma bardzo fajną rejestrację i em, ale w ogóle dużo, tak, osób. Mam, dużo razy się spotykałam z tym, że, e, nawet jak gdzieś przyjeżdżam na tor, przyjeżdżałam pierwszy raz, to że dużo właśnie, e, facetów od razu patrzy na mnie tak, nie wiem, z góry, że no jak to kobieta, jak to na takim mocnym motocyklu, e, pewnie nie potrafi jeździć, a ciekawe co tam potrafisz, tak?
Tak.
Dużo w ogóle też próbowało gdzieś tam ze mną się ścigać, e, i próbuje, więc, e, no mnie to zawsze...
Taka rywalizacja, myślisz, pomiędzy płciami jeszcze nadal tutaj występuje w motocyklizmie?
Tak, tak. Myślę, że trochę tak. Myślę, że trochę tak. Może już nie tak mocno, ale na pewno. E, I nieraz mam tak, że jak gdzieś tam, nie wiem, złapię się z kimś, e, na motocyklach, z kimś nieznanym i gdzieś tam, a dobra, to się przejedziemy czy coś, to potem jest takie, ojej, no ty jednak potrafisz jeździć. Jest takie, no ty jednak potrafisz jeździć. Ja mówię, no Albo jak patrzą na oponę, to też jak gdzieś staję i wszyscy inni motocykliści, tak, na tylnią oponę, o dobra, zamykasz oponę, no dobra, to już musisz coś tam, to już jeździsz.
Tak, pierwszy, tak, o, zamknięty bieżnik, tak.
I tak <laughs> zawsze się tak śmieję, że muszą być jednak gdzieś tam te znaki takie e, widoczne, tak, żeby ktoś uwierzył, że no jeżdżę, tak, że jeżdżę, że ten motocykl nie służy mi do stania. E, no i to już sam fakt, jak mówię, ile mój motocykl ma kilometrów nakręconych, to już wszyscy też wielkie oczy robią, że jak to, ja mówię, w zeszłym sezonie, no jak to R R K trzydzieści tysięcy, tak, przecież ma dopiero trzy lata, a już ma trzydzieści tysięcy.
dziesięć tysięcy rocznie przebieg to bardzo ładna liczba.
No tak mówię, ten zeszły rok był trochę mniejszy, więc myślę, że tak nawet z piętnaście wychodziło w sezonie około, więc
Super. Skoro masz ten motocykl sportowy, ten S tysiąc R R, to też go wykorzystujesz na torze? Czy bierzesz udział w jakichś szkoleniach? Może, nie wiem, coś opowiesz? Jak wygląda taka jazda wtedy na torze?
tak. Em, znaczy dla mnie jest bardzo ważne, bo tor dużo daje też na drodze mimo wszystko. E, w zakrętach, no na torze jest bezpieczniej trenować, no bo wiesz, że nic ci tak nie wyskoczy, wiadomo, zdarzają się jakieś przypadki zwierząt, tak, na torach, nie ma co ukrywać, ale, ale jest tak, ale to już, tak, dokładnie, to już jest tak bardziej komfortowo, no wiadomo, jest czysto, nic nie jest rozlane, nie ma żadnego piachu, więc tak ten komfort psychiczny i nic tam z głowy nie siedzi, że zaraz coś mnie za zakręcie może spotkać.
Ale raczej to już jest zamknięty obiekt, bezpiecznie. Rozumiem.
E, więc myślę, że to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o jazdę na drodze. E, no ja też lubię jazdę torową, tak? Ja lubię jazdę szybką. Em, zresztą no, no jak nie jeździć R R-ką szybko? <laughs> Nie, chyba, chyba się nie da.
Sama do tego zachęcam.
Tak, dokładnie. I, e, no, na torze mogę to wykorzystać w takich komfortowych warunkach. E, na razie niestety odwiedziłam tylko nasze Pszczółki i Tor Poznań, e, kilkukrotnie, więc, ale myślę, że w przyszłości zaplanuję jakieś może większe tory. <laughs>
O, okej. W przyszłości, czyli co? Masz jakieś plany na pewno na nadchodzący sezon?
Tak, drobne.
Torowe, czy bardziej też już jakieś wycieczki?
Em,
Może planujesz kolejne gdzieś w głąb Europy?
właśnie powiem tak, zeszły rok dużo mnie nauczył, żeby za dużo nie planować, bo miałam bardzo dużo planów w zeszłym roku. E, i żaden nie wypalił, no ale to ze względu na tę moją kontuzję, to też inny temat. E, mniej jeździłam w zeszłym roku, nie jeździłam w ogóle ani razu na torze. E, w tym roku na pewno bym chciała chociaż raz wyjechać, myślę, że tutaj na te Pszczółki, bo jeszcze tak do końca do siebie nie doszłam. E, no i zobaczymy, co czas pokaże, bo jeszcze trochę jest czasu do sezonu, a mówię, ja nie lubię planować, jestem raczej osobą, która, e, żyje chwilą, <laughs> na spontanie. E, no na pewno jakąś wycieczkę, e, też zaplanuję.
No to przypuszczam, że się spotkamy na Pszczółkach. Pierwszy wyjazd, pierwszy wyjazd w kwietniu mamy tutaj, gdzie jesteśmy partnerem też tych szkoleń motocyklowych na torze w Pszczółkach.
<laughs> Na pewno. Mhm.
Więc jeżeli masz ochotę też dołączyć, to zapraszamy.
No, idealnie. <laughs>
I zapraszamy też inne kobiety oczywiście, które też jeżdżą na motocyklach.
Tak, a to jest bardzo ważne, żeby się szkolić.
Jakie jest twoje największe motocyklowe marzenie?
Uch, motocyklowe marzenie. I to jest ciężki temat, bo myślę, że dużo marzeń swoich już spełniłam, jeżeli chodzi o motocykl. Na pewno chciałabym kiedyś pojechać, ale w taką naprawdę daleką podróż. Marzy mi się, marzą mi się Stany, no to to już jest taki <laughs> trochę oklepany temat. Na pewno na R R C, bo to by było wyzwanie.
Na R R, okej. Nie Road sześćdziesiąt sześć, na R osiemnaście czy, czy innym cruiserze?
Tak, to by... Nie... <laughs> Nie, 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 nie. Jest na, właśnie na R R C. Zresztą, no ja mówię, lubię sobie stawiać wyzwania, tak, no już dużym wyzwaniem jest samo podróżowanie, tak, na R R C. I takie trasy, jakie ja tam robię. Zresztą się śmieję zawsze, że tam te pięćset czy sześćset kilometrów to dla mnie to jest tak, no pięćset, to to jest pięćset kilometrów, tak, dokładnie. Już tam od tysiąca to już idzie jakoś. Więc myślę, że może, mam, na, mam nadzieję, że kiedyś zrealizuję, że marzenia się nie spełni, tylko marzenia trzeba spełniać.
Realizować.
<laughs> Więc w to wierzę.
Tak. No dobrze, a czy bazując na swoim doświadczeniu masz jakieś porady dla jeżdżących dziewczyn lub dla tych, które dopiero gdzieś tam rozważają przygodę yy, z motocyklem, żeby ją rozpocząć?
Tak, myślę, że nie ma co się słuchać innych, tylko siebie. Mi bardzo dużo osób, pamiętam jak zmieniałam, mój, moim pierwszym motocyklem był Gladius sześćset pięćdziesiąt. Pamiętam jak zmieniałam go na S tysiąc R, bo to był mój drugi motocykl. R R K jest zresztą moim trzecim motocyklem w trzecim sezonie. Więc bardzo szybko przeskakiwałam te <laughs> drogi, tak, i pojemności, i mocy motocykli.
Pojemności też. Mhm.
Zresztą sama przesiadka z Gladiusa, tak, sześćset pięćdziesiąt, który nie wiem, tam chyba ma siedemdziesiąt koni, no na R-kę, która miała sto sześćdziesiąt pięć, no to <laughs> już jest duża różnica i po roku, tak? E, więc jest bardzo duży przeskok. E, ale ja cały czas słyszałam, że nie dam rady, że to jest za mocny motocykl, że się zabije, <laughs> tak, no takie...
To nie jest tak, że ograniczenia są w naszej głowie tylko?
E,
Czy właśnie ta bariera, którą nie powinniśmy przekraczać, żeby też mieć taki respekt do motocykla, powinien być u nas, a nie do tego, czym jedziemy, jaką pojemnością?
no właśnie. Znaczy, dokładnie, dokładnie. I właśnie i to tak powinno, no myślę, że tak powinno być i u mnie tak to jest, tak?
Co o tym?
No ja nie wykorzystuję tego, bo zawsze dużo ludzi pyta, czy ja wykorzystuję ten motocykl na drodze, tak? Nie, nie wykorzystuję go, myślę, że w sześćdziesięciu procentach. E, może nie powiem, no jechałam <laughs> raz, bo byłam ciekawa, chciałam zobaczyć trójkę z przodu. <laughs> Nie powiem.
Udało się?
Zabrakło mi dosłownie trzech kilometrów, <laughs> ale to już na inne warunki.
Ale mówię, to właśnie to jest to, tak, że to musi, to jest w naszej głowie, to my powinnyśmy wiedzieć, co jest dla nas najlepsze, um, nie słuchać się innych, no i też się szkolić, tak, bo też uważam, że to jest kluczowe, żeby jeździć na te szkolenia, tym bardziej, że ta gama szkoleń jest ogromna, tak, są i szkolenia na drodze, i szkolenia na torze, i naprawdę one dużo dadzą, tak. Też bym chciała, żeby właśnie kobiety bardziej otworzyły się na tor, bo dużo właśnie osób myśli, że tor to już jest dla tych, którzy chcą, nie wiem, ścigać się, tak bardzo szybko jeździć, agresywnie. Nie, bo właśnie tor daje to, ten taki komfort psychiczny do nauki, że nie musimy się martwić o to, co, co jest na drodze, tak? Że co tam nas czeka za zakrętem, jakie zagrożenie na nas czeka, więc myślę, że no po prostu to, tak? To jest najważniejsze, żeby się szkolić, słuchać samej siebie, no i też się nie bać, tak? No ja mówię, ja pierwszą trasę pojechałam na Gladiusie, byłam na Stelvio, tak? I to był Gladius sześćset pięćdziesiąt, tak? Bez, bez tempomatu, bez niczego, więc ja mówię, no R R K też, tak, trasa do Chorwacji też jechałam zupełnie sama. I to, że po prostu, no, to co powiedziałaś, ograniczenia są w naszej głowie, tak? Więc to, co my uważam, że to, co chcemy, to możemy zrealizować, możemy do tego dążyć i no powinnyśmy do tego dążyć, tak? A no powiem tak, jazda na motocyklu to jest taka, że jak się już człowiek raz przejedzie, to przepadnie. <laughs>
Zgadzam się w stu procentach. E, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za opowiedzenie tutaj coś więcej o sobie, jak realizujesz się ze swoim, e, ze swoją pasją motocyklową. E, no i mam nadzieję, że będziemy się częściej teraz widywać też jeszcze z kolejnymi kobietkami, babami na motocyklach. A Was zapraszam na nasze social media, na YouTube'a, Instagrama i Facebooka. Śledźcie nas, obserwujcie i wyczekujcie kolejnych odcinków z serii Baby na motory. Cześć!